Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I dzisiaj zagramy sobie Larrym i Lorym. Jak dobrze widziałem, to w sklepie e, był właśnie legendarny Star Drop i sobie dzisiaj go otworzymy, więc koniecznie oglądajcie odcinek do, do końca. Oczywiście jeszcze mam tutaj takie e, mniejsze nagrody, jak to można tak powiedzieć, e, w postaci dwóch gwiazdeczek. I sobie może zagramy knockout, bo dawno tego trybu nie grałem. Dobra, mamy ośmiobitowca, mamy Barleya, a przeciwko nam są tacy oto zadymiarze. O, Barley nie ruszał się przez chwilę, ale już na szczęście się rusza. E, emotka jakaś piękna, tylko że ja muszę tutaj właśnie, no nie udało mi się obronić i teraz będą e, stawiać te tutaj wszystko, te będą nam bić safe po prostu, tak? Safe będą nam bić. No i teraz oj, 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 oj. I pol, i uwaga, i lecimy. Dobra, ja im rzucam ulta. Tepię się. Oj, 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 to był błąd, że się tepłem. Ten, ten ult tam bije i już nie bije, bo go zabili. Mm, tego bo bym chciał naklepać, ponieważ bym miał kolejnego ulta właśnie i chyba mam tego ulta, ponieważ go zabiłem. O nie, brakuje mi trochę jednego ataku. Dosłownie mi brakuje do tego ulta. Dobra, wejdźmy sobie tutaj w, ten, w tą strefę tego. Oj, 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 ale minu, miny tu są od tego, bo... Dobra, mamy ulta. Jeszcze tą Penny zabiliśmy. A ten ośmiobitowy to co robi? Pyk, emoteczka jakaś piękna. No i nice, tak. I już chyba przegrali w tym momencie. Tak mi się wydaje, że już przegrali. No, dobrze. Łatwa gierka, szybka gierka. I wykonaliśmy jakąś misję i mamy gwiazdeczkę, epicki, epicki, dobra. pięćset punkcików i jeszcze otworzymy sobie taką gwiazdeczkę, no i niestety rzadki. Dobra, widzowie. Wy zostawiacie łapkę w górę, ja otwieram właśnie tą gwiazdeczkę. Macie, macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden i ja otwieram gwiazdeczkę i bardzo rzadki, to... Trochę osób zostawiło łapkę w górę, a trochę nie zostawiło właśnie. Dobra, lecimy sobie do jeszcze jednej gierki. I sobie potem otworzymy tego legendarnego Star Dropa, który na nas już tam czeka w sklepie. W sumie nie wiem za co, za, za co on tam, tam jest, ale ważne, że jest, tak. Ważne, że jest jakiś taki prezent od Supercella. Ja się tam cieszę, jak za darmo, za darmo free content, no to super, tak? Dobra, niech ten tam bije. Tylko że niech nie bije safe, tylko niech bije surf, safe, tak? A nie... By się przydało naładować znowu ulta. No super. On spierdzielił mi tu.
Dobra, już prawie mamy ulta. Ja bym chciał to utrzymać, że więcej obrażeń e, zadaję. Więc pyk, pyk i niestety nie utrzymam, ale mojego bota tam rzuciłem. Mojego ziutka i chyba tak jest, wygraliśmy, nawet jednego procenta nam nie zadali, więc no nie wiem, co za nieogary nam się trafiają. Dobra, sześćdziesiąt punkcików. No i co? Chyba przyszedł czas na Angela, nie no, żartuję. E, przyszedł czas na otwarcie Star Dropa legendarnego. O, ale przeceny tu są w sklepie, widzowie. Każdy skin jest przeceniony. No i co? Klikamy sobie. No i co? Otwieramy chyba, co nie? Więc zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, tak. A ja klikam. Pyk. I uwaga, co nam wypadnie? Ja pierdzielę. Gwiezdna moc. Do Penny. Działo Penny zadaje tysiąc dwieście trzydzieści cztery punktów obrażeń. I odrzuca pobliskich wrogów po trafieniu. Świetnie po prostu. Ale ja nie marudzę, przyda się, raczej się przyda. Chociażbym wolał jakiś, jakąś postać. A, no i oczywiście bym zapomniał, zapraszam was na live'a, tak? Bo jutro będzie z live'a, live z wbijania trybu rankingowego, z wbijania mojej rangi. Jeszcze muszę sobie wymaksować dwie postacie na możliwość wydropienia Star Poweru, czyli na moc chyba dziewiątą, o ile się nie mylę. Albo ósmą, nie wiem w sumie jaka to, to tam jest ta moc. Ale muszę jeszcze wymaksować sobie dwie postacie. I mam, na, mam nadzieję, że to zdążę zrobić jeszcze dzisiaj, ponieważ no na live to będzie trochę słabo, jak będę to wbijał jeszcze. Dobra, idzie tutaj Dynamike. Samy sobie tam ulta, tylko czy ten Dynamike mi na to pozwoli? Pozwolił. Dobra, i popełnił potężny błąd. Ja się tepię tutaj. I bijemy safe. Widzowie, bijemy safe. Bijemy, bijemy, bijemy. Tepiemy się, żebyśmy... I patrzcie. My to wygraliśmy już. Nie, sto H P im zostawio, zostało, widzowie. Jest, dobra, ktoś dobił to. sto H P im zostało. No to nieźle. Plus osiem pucharków. Wykonaliśmy kolejną misję. I uwaga, co dostaniemy za tą misję? dwieście punkcików, dobra. O, i kolejna gwiazdeczka, więc sobie otworzymy. Bardzo rzadki mityczny. I mityczny. Więc co się dzieje, nie? Na tym odcinku otworzyłem legendarnego oraz mitycznego e, star dropa właśnie. No i teraz dla odmiany gadżet do Penny. Dla odmiany taki właśnie fajny gadżecik. W sumie i tak ten jest chyba lepszy, ten gadżet. Już przynajmniej mi nie może nic chyba wypaść. Nie, jeszcze jeden star, star Power może mi wypaść. Właśnie do, do Penny. No bo, bo, może sobie zagramy tą Penny, jak nam wypadły Wypadł jeden Star Power i jeden gadżet. Może batalię? Nie, batalię może nie, bo to jest same krzaki tam są. O, może knockout sobie zagramy. Dobra, to lecimy knockout. Knockout. Mamy tego komara właśnie w teamie, w teamie i nikt tutaj nie ma rangi w ogóle. Ale ja mam motek do tej Penny. O, dobra. Nawet nie wiedziałem, że tyle mamy motek. Dobra. Jedna runda wygrana. To nieźle. No i co? No i lecimy tak. Ja nawet chyba Star Power, tego ulta sobie nie nabiję. E, bo jedna postać nie nabiłem, ale nie zdążyłem rzucić, więc właśnie nie zobaczymy, jak to działają te Star Powery. Bardzo rzadki, mityczny. I mityczny. Dobra, dwa mityczne otworzyliśmy i spray. Dobra. O, mamy skina, Penny króliczek. Dobra, to sobie założymy tego skina. No i teraz to jest luksus, widzowie. Dobra, gramy tym skinem wielkanocnym. Za niedługo Wielkanoc w ogóle. To sobie zagramy takim skinem. I znowu komar. Może to być ten sam komar właśnie. Dobra, lecimy na tego y, ośmiobita. E, pyk. I mamy emoteczka. Stawiamy działko w tym oto miejscu. Pyk. I tylko, że ktoś musi wejść w to działko. No nie, ja chcę zobaczyć, jak to odpycha, więc... Tylko tutaj widzowie... Aha. No i nie widziałem, jak to odpycha to działko. Dobra, widzowie, wiecie co? Zobaczymy sobie, jak to odpycha na... Wypróbuj arena treningowa. Właśnie sobie to zobaczymy, jak to odpycha tutaj to działko. Bo jestem ciekawy, jak to odpycha, no bo na Penny właśnie nie mam tego Star Poweru. Dobra, stawiam, stawiamy sobie to działko gdzieś tu. Pyk. I pyk. Eee... Ale to nawala! To działko, widzowie! Yo! Ej, to jest O P to działko. Patrzcie, jak to na będzie nawalać. A nie, teraz nie, bo nie ma tych ziutków tutaj. A mam jeszcze jeden gadżet, więc, więc zobaczycie za chwilę, jak będzie to nawalać, nie? O, i dobra. Zrespiły się boty. Więc patrzcie to, widzowie. Pyk, gadżecik. I patrzcie, jak to nawala. Yo! Ej, to jest O P to działko. To jedna za drugą kulą leci. Dobra, ja myślę, że będziemy powoli kończyć ten odcinek. Więc jeżeli wam się podobał, to zostawiacie łapki w górę, subskrypcję. Trzymajcie się, no i bye!